Witam. Dzisiaj taki krótki filmik z koszenia kosiarką bębnową. Taka mała kosiareczka z jednym bębnem. Jest to urządzenie firmy Vari. Z tym, że o samej kosiarce, tutaj samym napędzie może tutaj nie będę wiele mówił i nie będę go pokazywał dokładniej, dlatego że już miałem film wcześniej. Tylko wcześniejszy film był po prostu z innym oprzyrządowaniem. Wtedy miałem takie noże do karczowania, do mulczowania. Natomiast tutaj, jak widać, jest bęben. To jest po prostu takie wymienne, końcówka wymienna, można sobie zamienić na coś innego. Tak tylko pokrótce powiem, że jest tu silnik Hondy GCV 190, nie pamiętam czy 6 czy 6,5 konia. Ma dwa biegi, ręcznie trzeba sobie pasek klinowy z jednego koła na drugie przerzucić, czyli na postoju. No i poza tym wszystko się odbywa za pomocą pasków, czyli zarówno napęd samej kosiarki, jak i napęd bębna realizowane są za pomocą pasków. Zauważyłem, że w ostatnich latach zrobiło się sporo tego typu urządzeń, różne firmy je mają. Tutaj nie będę pokazywał może szczegółów konkretnego urządzenia, ogólnie chcę omówić po prostu, chcę pokazać, omówić, jak to działa. Taka po prostu lekka kosiarka bębnowa, nie patrząc na firmę, na producenta. Nie chodzi mi o konkretny model, chociaż tutaj jest, jak widać, Lucine Max. A więc kosiarka bębnowa, czyli z bębnem, na którym są zamontowane tutaj cztery takie noże tnące. One oczywiście są ruchome, w razie uderzenia o przeszkodę się chowają do środka. Tutaj trzeba też zauważyć, że akurat ta kosiarka ma dwa talerze, jeden na górze, drugi na dole. Ten na dole jest czarny, słabo go widać, ale jest tam drugi talerz. Te tańsze modele mają pojedynczy talerz i po prostu do niego przymocowane noże. Tutaj jest taka dość solidna budowa. Także zobaczmy teraz, jak ona sobie kosi. Cztery noże tnące. Zobaczmy, jak to działa.
A więc mamy tutaj kosiarkę rotacyjną, bębnową, stworzoną głównie do koszenia wysokiej trawy. Jakieś łąki po prostu na pokos do zbioru siana. Oczywiście nadaje się również na jakieś nieużytki, jakieś wysokie badyla, nawet samosiejki jakieś grubsze też śmiało, śmiało zetnie. Do koszenia takich zadbanych trawników gdzieś koło domu moim zdaniem się nie bardzo nadaje, dlatego że nie ma żadnej regulacji wysokości koszenia, nie ma możliwości zbierania trawy, mulczowania. Ona po prostu tylko kosi, ale za to kosi każdą wysokość. Dla niej to naprawdę nie ma różnicy, czy trawa ma 10 cm czy 2 metry. Dodatkowo moim zdaniem nie kosi ona dość równo, żeby się nadawała do koszenia jakichś ozdobnych trawników, chyba że grunt jest bardzo, bardzo płaski. Wtedy owszem, wtedy będzie równo, ale jeśli jest trochę wyboisty, wtedy już ta kosiarka nie skosi ładnie trawnika. Poza tym może skalpować ziemię. Za to świetnie się nadaje na nierówny teren, nie przeszkadzają jej wyboje, kretowiska, jakieś samosiejki, patyki leżące na ziemi. Wszystko, co da się skosić, to ona skosi. Jedyne co, to jeśli uderzymy o jakiś kamień albo pień, wtedy nawet kosiarka się nie uszkodzi, po prostu noże się schowają, mogą się ewentualnie wyszczerbić albo stępić, ale nie ulegną zniszczeniu. Także to jest taka dobra, dobra kosiarka na takie zaniedbane tereny.
Trzeba też zauważyć, że jest to urządzenie do raczej dużych terenów. Nie opłaca się go kupować, jeśli ktoś ma tylko mały ogródek, ale jeśli ktoś posiada jakiś plac, który taki bardziej zaniedbany, który kosi raz albo dwa razy do roku i nie musi tam być super ładnie skoszone, wtedy jak najbardziej takim urządzeniem można szybko, fajnie skosić. Tym bardziej jeśli chcemy trawę później zebrać, dlatego że ona zostawia ładny pokos, można wręcz takie od razu wałki sobie porobić, nie ma problemu. No i to by było wszystko, co Wam dzisiaj chciałem pokazać. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam na inne moje filmy.